To dość niespodzianka jest. Wracasz do Zielonej Góry? Jak do tego doszło?
No jeszcze nic do końca nie jest wiadomo, ale najprawdopodobniej chyba tutaj zostanę na jakiś czas i no na razie jadę z drużyną na obóz dzisiaj. Byłem na pierwszym treningu, jestem po takiej lekkiej chorobie i no i dopiero dzisiaj zaczynam.
A co cię skłoniło, żeby tutaj powrócić do Zielonej Góry?
No zobaczymy, jak to będzie tutaj z nowym zarządem. Mam nadzieję, że wreszcie w tej Zielonej Górze tworzy się coś na przyszłość i myślę, że to też jest szansa dla mnie, żeby gdzieś tam po tej mojej w sumie nieudanej przygodzie ostatnio może wrócić do poważnej piłki. No zobaczymy, jak to będzie.
Właśnie nie było cię w Zielonej Górze parę lat. Tułałeś, można się powiedzieć, po ekstraligowych klubach. Jak to oceniasz te lata, gdy cię tu nie było?
Powiem szczerze, że na początku byłem bardzo zadowolony. Myślę, że dużo się nauczyłem. Też poznałem trochę piłkę nożną od tej drugiej strony, nie tyle sportowej. I no, muszę powiedzieć, że czasami momentami było naprawdę ciężko i myślę, że to też się odbiło na tym, że gdzieś to się tam dalej nie potoczyło tak, jak powinno. No i dzisiaj jestem tutaj i w sumie cała zabawa zaczyna się od początku.
W jakich klubach grałeś przez ten czas, jak cię nie było w Zielonej Górze?
Byłem w Górniku, byłem w Krakowie, ostatnio w Legii Warszawa, w drugiej drużynie.
W pierwszych zespołach występowałeś, czy w rezerwach? Jak to wyglądało? Ile minut na boisku?
W Górniku występowałem w pierwszej drużynie, w Krakowie również, chociaż później były problemy i no niestety przesunięcie do rezerw, no i tak jak już powiedziałem, w Legii, w drugim zespole.